Zawsze możemy ich zakablować. Najsampierw trzeba nam się zorientować w zimę.
Podobno jest drugi taki polski film, na który brakuje biletów w kinach. To już nie Listy do M, tylko W ciemności Agnieszki Holland. To niesamowite, że aktor, który w dzieciństwie panicznie bał się ciemności, zagrał w ciemności. Właśnie. Marcin Bosak, dzień dobry.
No, może to nie było pani- to nie był paniczny strach, ale jednak jakiś był. Zwalczony całe szczęście.
Eksperyment sobie zrobiłeś taki, jak się żyje w ciemności w dzieciństwie.
Tak, tak. A skąd o tym wiecie?
O, czytamy w twoich myślach.
Podobno, nie wiem czy wiesz, jak do tej pory tylko jedna osoba wyszła z kina z filmu W ciemności.
Cholera.
Andrzej, Andrzej Wajda.
A wiem, wiemy kto... Andrzej Wajda to nieprawda, bo byłem na tym samym seansie i został do końca.
Ale wydał tą recenzję, powiedział kanał. <laughs> Nie powiedział, nie tak kanał powinien wyglądać.
Z tego, co przeczytałem, to wydał zupełnie inną recenzję.
Radio Zet.